Parkowanie bez użycia rąk umożliwia zlokalizowanie miejsca parkingowego i zaparkowanie lub opuszczenie miejsca parkingowego bez najmniejszego ruchu kierownicą. Funkcja wykorzystuje dane z czujników ultradźwiękowych z przodu i z tyłu pojazdu. Proszę pamiętać, że aby ułatwić manewrowanie, włączeniu funkcji parkowania bez użycia rąk towarzyszy aktywacja systemu wspomagania parkowania oraz w przypadku pojazdów w nie wyposażonych kamery cofania lub kamery 360 stopni. Aby aktywować tę funkcję na ekranie centralnym OpenR Link, należy przejść do świata pojazd, a następnie wybrać parkowanie bez użycia rąk. W zależności od wyboru personalizacji funkcję tę można również aktywować za pomocą przycisku Ulubione na kierownicy lub bezpośrednio wybierając widżet parkowanie bez użycia rąk na ekranie głównym systemu multimedialnego. Dostępne są trzy typy manewrów do wyboru. Parkowanie równoległe, parkowanie prostopadłe, wyjazd z miejsca parkowania równoległego. W przypadku parkowania prostopadłego i równoległego przy prędkości pojazdu poniżej 30 km na godzinę system szuka dostępnej zatoczki lub miejsca parkowania równoległego po obu stronach pojazdu. Wykryte miejsce do zaparkowania jest wyświetlane na ekranie centralnym i oznaczone małą literą P. Jedź powoli do momentu wyświetlenia komunikatu stop oraz emisji sygnału dźwiękowego. Miejsce parkingowe na ekranie centralnym zmieni kolor na zielony. Po zatrzymaniu pojazdu i włączeniu biegu wstecznego na desce rozdzielczej pojawi się kontrolka wraz z sygnałem dźwiękowym informującym o rozpoczęciu manewru. Teraz puść kierownicę, postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Proszę wykonać kolejne manewry do przodu i do tyłu za pomocą dźwigni zmiany biegów i pedałów. Prędkość nie powinna przekraczać 7 km na godzinę. Po zakończeniu manewru kontrolka zgaśnie i rozlegnie się sygnał dźwiękowy. Aby wyjechać z miejsca parkingowego w szczelinie, należy aktywować funkcję, wybrać odpowiedni wzór na ekranie i włączyć kierunkowskaz po stronie, po której chce się wyjechać z pojazdu. Gdy funkcja jest gotowa do interwencji, na ekranie multimedialnym pojawi się komunikat. Proszę nacisnąć OK, aby rozpocząć.
Lampka kontrolna zapala się na tablicy wskaźników i uruchamia się sygnał dźwiękowy, aby zasygnalizować rozpoczęcie manewru. Następnie puść kierownicę i postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Gdy pojazd wyjechał z miejsca parkingowego, system wyświetla na ekranie multimediów komunikat manewr został zakończony i lampka kontrolna na tablicy wskaźników gaśnie oraz emisji sygnału dźwiękowego. Proszę pamiętać, że manewr zostanie zawieszony, gdy usiądą Państwo za kierownicą, gdy pojazd stoi zbyt długo, gdy przeszkoda uniemożliwia wykonanie manewru lub gdy zostaną otwarte drzwi. Powód przerwania pojawi się na ekranie multimedialnym. Proszę upewnić się, że warunki są odpowiednie do kontynuowania manewru. Gdy tylko lampka kontrolna zacznie migać na desce rozdzielczej, system będzie ponownie gotowy do kontynuowania manewru. Manewr zostanie anulowany, jeśli prędkość przekroczy 7 km na godzinę lub jeśli pojazd wykona więcej niż 10 ruchów do przodu, do tyłu podczas manewru. Lampka kontrolna na tablicy wskaźników gaśnie, uruchamia się sygnał dźwiękowy.
Aby zapewnić prawidłowe działanie systemu, należy upewnić się, że czujniki ultradźwiękowe nie są zasłonięte, np. przez brud, błoto lub śnieg.
Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze naocznie sprawdzaj, czy miejsce parkowania sugerowane przez system jest faktycznie wolne i nie ma w nim żadnych przeszkód. Układ może nie wykrywać obiektów znajdujących się w jego martwym polu widzenia. Ponadto podczas automatycznego wykonywania manewrów kierownica może się obracać bardzo szybko, dlatego nie wsuwaj dłoni po wewnętrznej stronie wieńca i upewnij się, że nic nie zakłóci ruchów kierownicy.